Cześć, tu Oluś i tatuś.
Dziś drugi odcinek z otwierania 60 paczek Zingsów z 6 serii, prawda?
Tu. Tak, tak.
Okej. Dzisiaj jeszcze zaczynamy otwierać, a może dzisiaj zaczniemy od szóstej i skończymy na pierwszej.
Nie.
Nie, od pierwszej do szóstej, a w trzecim odcinku będziemy rzucać kostką, którą serię otwieramy, tak?
Tak, tak. Tak.
I wiadomo, drugi odcinek i drugi konkurs. Dziś nie będzie taki szybki i prosty jak ostatnio. Dziś trzeba będzie się troszkę pomęczyć. Będziecie musieli na pewno poprosić rodziców, siostrę, brata, ciocię, wujka i tak dalej. Dziś konkurs będzie dotyczył naszego Instagrama Oluś i Tatuś.
I tatuś.
Tam pod filmem jest link do ostatniego postu nawiązującego do tego filmiku i pod tym postem będziecie musieli zaprosić jakieś 3 osoby do polubienia naszego kanału na Instagramie.
Tak.
Tak? Czyli naszego profilu na Instagramie. I oczywiście warunek jest jeden. Każdy, kto się zgłasza do tego konkursu, musi obserwować nas na Instagramie. Wszystko tutaj będzie napisane na koniec filmiku i co dokładnie jeszcze trzeba będzie zrobić, będę powtarzał w trakcie. Żeby nie było, że ktoś sobie przewinie do końca i a, taki konkurs, dobra, to zrobimy. Będę o tym mówił w trakcie. Dobra, mniej zgadania, więcej o otwierania.
Otwierania.
Zaczynamy i pierwsza paka z pierwszej serii i lodzik, lodzio miodzio, mram, mram, mram.
Lodzik.
Zobaczcie, jaki śliczny lodzik. Chyba trochę taki plastikowy, a wygląda jak waniliowy. Tu stawiamy, tu widzicie, mamy te poustawiane, które otworzyliśmy nie wczoraj, no na wczoraj, no na poprzednim odcinku, bo tutaj między odcinkami jest przerwa.
Wczoraj.
Oczywiście tylko te, które nie były powtórki. A, gratulujemy, wygrało, znowu się zmieniło i wygrały dwie osoby. Violetta i przygody Juliana, jak dobrze pamiętam, bo miała być jedna nagroda, ale Violetta, jak dobrze pamiętam, bo może przekręcam, napisała nam, że niektóre powtórki mają i te powtórki, które oni mają, wyślemy drugiej osobie, która powiedziała, że 10 czapek było.
A jeszcze widzowie. Wuj,
Bo 10 czapek rodzaju czapek.
tata od Szymka nam dał zingsy.
A nam podniósł, bo jesteśmy na kwarantannie, pod drzwiami, przyniósł nam Zingsy, których nie mamy.
I jeszcze taka.
Zobaczcie, stopik, bo tych nie mieliśmy.
To jest w drugim kolorze.
To jest w drugim kolorze piórka i parasolek.
Jeszcze.
Superosko od Lotosko. Na razie to chowamy, bo wracamy do... O!
Ale jeszcze nam dał złotego z piątej, którego akurat zgubiłem.
Dziękujemy Ci, Szymusiu kochany, odwdzięczymy się i Czanusiu również.
I tatuś, mogę?
Okej, możesz. Uwaga, otwieramy. I po... Nie powtóra, ale czacior zły.
Zły.
A co to jest? Wykrzyk. A, świeczka!
Tata, wiesz, że my mamy wrogów?
Zobaczcie. Mamy świeczkę. Tararara.
Mamy wrogów.
Tylko nie do podpalania, bo by się stopiło. Mamy wrogów, ok, ale...
Ej, tylko daj mi zobaczyć.
Dobra. Daję Ci zobaczyć, kochanie.
O, widzisz? Pędzel z tym.
Pędzel z tym. A to może to nie...
My mamy pędzel.
Tak, black. A to nie... Ale ciuć ma ze mnie, to nie jest świeczka, tylko to jest spray do malowania.
Ale tatuś, wiesz co? Że mamy dwóch w dokładnym kolorze parę.
Ale jestem gapa. Mamy dwóch w dokładnym kolorze, ale trzecia paka z pierwszej serii, proszę bardzo. Leci tam. Leci, leci. Co nam tu przyniesie? I uwaga, werble. I...
Tarka.
Wow! Tarka?
Nie, tarka, tarka.
Tarka. Mamy tarkę, czyli na razie farcior. Lecimy. Pierwsze trzy paczuchy z pierwszej serii i żadnej powtóry.
Ale tarka z kim walczy?
Nie wiem, sprawdź. Ja tu już odpakuję, bo otworzymy dzisiaj też jakąś pułapkę, w której nie mamy kolorze, bo otworzyliśmy w tych.
Tarka.
Teraz otwieramy taką błękitną. Ok, zobaczymy, czy tylko w dwóch kolorach, bo może się...
O, mamy znowu parę.
Mamy znowu parę.
No, o, zobacz, tarka, marchewka.
A tarka marchewka, superosko odlotosko. A jestem ciekaw, czy może w innym kolorze też będą inne kolory kluczy i kłódek. A, oczywiście w konkursie do wygrania wszystkie powtórki, które dzisiaj trafimy i jedna pułapka, prawda?
Ale tatuś, wiesz co, chciałbym dzisiaj otworzyć chyba jedną.
Dzisiaj jedną. No dobrze, bo tych wszystkich i tak nie będziemy otwierać, no bo to są niestety te same zingsy, taka pomyłka.
I na ostatnim odcinku otworzymy też jedną.
Jedną i wyślemy może do niektórych nieodpakowanych.
Okej, na ostatnim dwie.
Na ostatnim dwie, on nie mogę otworzyć.
No, bo ostatni będzie taki wielki otwierania.
O, udało się, Mater Deju. Myślałem, że mi się nie uda. Po tej operacji jestem troszkę słabawy. Cink! Wyciągamy. Ja tu ci wysypuję, wysypiemy. A, czyli takie same, czyli to już są powtóry do wygrania, znaczy do wygrania to wiadomo, że ktoś dostanie.
Pokaż.
To jest żółta i błękitna. Czyli to odkładamy na razie.
Ale tati, wiesz co, ja potrzebuję właśnie tych powtórek.
Tych powtórek. A propos pułapek, to dobrze, że potrzebujesz.
Tatuś, ale ja potrzebuję tych powtórek.
Dobrze, okej. Tych tak, te będą twoje oczywiście, kochani. Patrzcie, tu na pułapce jest monitoring.
Nie o to mi chodzi, chodzi o te, co jeszcze nie są odpakowane.
Dobrze. I tu mamy antenkę. Okej, ale też musimy wysłać za konkurs. Pamiętajcie, konkurs na Instagramie. Musicie polubić, zacząć obserwować nasze konto. Instagram Oluś i Tatuś.
Poproszę, poproszę.
Proszę bardzo. I pod postem dotyczącego tego filmu zaprosić jakieś 3 osoby z Instagrama. Musicie poprosić rodziców, ciocię, siostrę, wujka, brata.
Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma, bo wyciągnęliśmy przecież, tu są wyciągnięte. Tak?
Ale
Okej, to lecimy teraz seria trzecia, mój drogi.
druga, a nie no tak.
Nie, druga to przed chwilą otworzyliśmy.
Tak.
No co ty? Ależ pomylonek. Uwaga, i z drugiej. Nie, z trzeciej, bo ostatnio z trzeciej mieliśmy same powtórki.
Wiem, że powtórka. Wiem, że powtórka. Wiem, że powtórka.
I plecaczek powtóreczka, czyli już do wygrania. Oj, niech nam się coś trafi. I kolejna, trzecia seria.
No.
I tam będzie powtóra. Deska surfingowa leci do Was. I kolejna, ostatnia paka z trzeciej serii. Bim, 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 bim. Boże, nie powtóra, nie powtóra, nie powtóra, nie powtóra.
Powtóra.
Powtóra robocik.
I pa, pa, pa.
Robot. O, to chyba wujek Czany nie ma, to może wujkowi Czanemu damy, prawda?
Mamy.
Za to, że nam dał tyle zinksów, więc ten akurat poleci do Czanusia Ponczusia.
Ta. O jak go potrzebował, jak go potrzebował.
Jak go potrzebował, ale to sprawdzimy później. Teraz Olusiu, Ponczusiu, czwarta seria.
Czwarta.
Ale dzisiaj nam szybko, sprawnie idzie.
Ale jakbyśmy trafili tych teraz w tym odcinku.
O właśnie. Oby były nie... O, grill.
O, nie, powtórka.
Grill powtórka, ale w tym kolorze mamy grilla?
Nie, mamy w zielonym.
Mamy w zielonym, czyli nie powtóra. Czwarta seria, nie powtóra. Grillek czerwony, a my mamy zielonego, czyli odwrotnie mamy płaszczyk czerwony, a grill zielony. A mamy piąteczka, że nam się udało, przyfarciło. Mam nadzieję, że w tych pozostałych, w ostatnim odcinku, w trzeciej serii będziemy mieli same debeściarskie, niepowtarzarskie.
Ale tatuś, mogę?
Jasne, ale którą serię otwierasz, mój synku kochany?
Czwartą.
Czwartą. Taram, tam, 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 tam i
Klej.
Klej.
Powtóra.
Ale ten w kolorze mamy?
Tak. My mamy w tym.
Chyba mamy w tym, ale wydaje mi się, że nie w tym. Więc tu powtóra leci w tym.
Ale w tym, w tym.
Wyrzucaj.
O, i jeszcze zapomniałem.
Przypominam, że my zawsze sprzątamy. I ostatni z serii czwartej. Taram, tatam, ta, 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 tam.
O, nie powtóra, mamy w innym kolorze go.
O! Czyli nie powtóra.
No.
Okulary nie powtóra.
Bo w innym kolorze mamy.
Bo w innym kolorze. Czyli na razie do wygrania w tym konkursie. Pułapeczka z kluczem i z kłódeczką. Mamy tak. Te dwie, deska i... Poczekaj, Olusiu. Deska i plecaczek. Prawda? I klej.
Tak. A mogę już otwierać taki?
Otwieraj, otwieramy serię piątą.
Nie powtóra.
I nie.
Mamy w innym kolorze.
Ja cię, ale gacie nam się trafiło, bo trudno nam się trafia nie powtóry.
Powtóra.
Poczekaj, a, bo tu są po dwa, bo z piątej serii mamy...
Lubię uciekać. Ha, ha, ha.
Ale nie, pokaż jaką powtórę, żebyśmy...
Uciekłem.
To jest do wygrania powtórunia, a tu nie powtórunia. Jakiś chaos nam się wdał. Olusiu, teraz mam prośbę. Teraz ja.
Okej, możesz.
Mogę? Jedną paczkę, bo ja tu coś wylosuję. To.
Okej, tak podwójnie, okej.
Podwójnie, uwaga, na 3, 4 otwieramy. 3, 4.
Tak.
I kto ma co? Ja tu nie pokazuję.
Ja tu też nie pokazuję.
Tu mam w ręku. Wy zobaczcie, pierwszy jeszcze Oluś nie widzi, nie podglądaj, Olusiu. I co masz, Olusiu? Dwie powtóry z piątej serii lecą do Was. I ja mam
Ale powtóra.
srebrnego! Ale powtóra srebrny do wygrania, ja cię gacie.
I powtóra.
I powtóra. Czyli na razie wszystkie dzisiaj z piątej serii mieliśmy jedną niepowtórę kleju.
Dlaczego my mamy 4 saszetki?
No bo zostały po 4 na ostatni odcinek, bo w ostatnim odcinku otwieramy po 4 paczki z Zingsów.
To dlaczego tutaj zostały 3?
Nie 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Widzisz? Wszystko się zgadza.
No i teraz o.
Nie pomylili się w aspektu przy wysyłaniu. No. I, o, i, o, i, o.
Nie powtóra.
Nie powtórę kaczora w drugim kolorze mamy superosko od Lotosko. Piąta seria kaczor zostaje u nas.
Jaka piąta?
Szósta. Super Things. Tak zwane. Nie Zings, tylko Things. Czyli seria szósta Super Zingsów. I co teraz mamy?
Oj, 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 oj. Tego prawie nie widać.
Tego prawie nie widać. I... Ale ty zaglądasz. Powinieneś wysypać. I...
Nie powtóra.
Nie powtóra, mamy agenta, antenkę w innym kolorze, czyli całkiem nieźle dzisiaj.
W innym kolorze. <laughs> Aż tam pójdę.
Aż tam poleciało, ja cię, ale gacie.
A gratulujemy jeszcze raz zwycięzcom.
A no tak.
Poczekaj, przypominamy o konkursie. Trzeba zaobserwować nasz profil na Instagramie Oluś i Tatuś. Tu gdzieś się powinien pojawić napisy. Pod postem, link do postu na Instagramie dotyczącego tego filmu, się przejęzyczyłem, musicie napisać w komentarzu, zapraszając jakieś 3 osoby z Instagrama do obserwacji. Zaznaczamy je z małpką tak zwaną, czyli A w takim kółeczku i na przykład ciocia Klocia, albo wujek Bujek, albo...
Ale tatu mogę już?
A nie, nie możesz! Kończymy na dzisiaj. Dzisiaj nie otwierasz tej ostatniej paczki. A może, bo ty tak po kolei możemy... Weź, bo tu jest coś dużego.
Ale już mogę.
Nie, może nie. Może, bo to jest chyba powtóra. To jest powtóra.
Nie.
Ja czuję, że to jest powtóra.
Nie.
Nie, to jest powtóra.
Nie.
Kurka, rurka, nie powtórka. O, znowuż zarymowałem. Kurka, rurka, nie powtórka. O, come on.
Come on.
Come on. Uuu, chipsy. A to nie, my mamy chyba w innym kolorze, czy w tym?
Mamy dwa kolory.
Mamy dwa, czyli powtóra leci Super Things z szóstej serii 1 do Was.
Ale tutaj już mamy łatwiejsze otworzenie.
Tu już mamy łatwiejsze otworzenie. Ok, a za mało powiedzieliśmy, bo to najważniejsze jest dla naszego kanału. Dużo sub i dużo łapek
Krycji! W górę, re, re, re.
i dużo zaznaczonych dzwoneczków, żebyście wiedzieli, że się pojawia nowy odcinek na naszym kanale.
Tak.
Oczywiście jak ktoś daje łapkę w dół, no przykro nam, ale rozumiemy, bo nie każdemu musi się wszystko podobać.
Widzowie, tylko jeszcze zanim zakończymy, to w Robloxie symulatorze tych gum do balonowych to już nie mogę nawet grać, bo mam za wielką gumę i nic nie widzę.
O, widzieliście, słyszeliście, to są naprawdę niesamowite sprawy. Przypominamy o konkursiku.
A jeszcze mam drugą planetę.
Drugą planetę. Przypominamy o konkursiku. To zobaczymy, co Oluś zapamiętał a propos konkursu. Co trzeba zrobić? Oluś wytłumacz.
Trzeba zaobserwować nasz kanał.
Znaczy profil na Instagramie.
No profil, no.
Tak, no i co jeszcze trzeba zrobić?
Trzeba poprosić mamę, tatę, wujka, ciocię,
Tak, aby trzeba...
brata, siostrę, pieska.
Piesek ma... O, no niektóre psy mają Instagrama, zgadza się. Musicie koniecznie, żeby brać udział w konkursie, musicie obserwować nasz profil na Instagramie pod postem, do którego link jest pod filmem.
Tak.
Musicie w komentarzu zaprosić 3 osoby do obserwacji.
Ale tatuś, fajnie, że dzisiaj mamy dwóch powtórek.
I ten... No fajnie. I ten, poczekaj, tylko powiem do końca a propos konkursu, że będzie losowanie.
Dobrze.
Może mi się uda. Wezmę tak, Podczas nagrania telefonik przekręcę, będzie leciały te osoby, które się zgłosili do konkursu, nacisnę, nie patrząc, i na tą osobę, na którą trafi, lecą do niej te oto powtóreczki z dzisiejszego odcinka i jedna pułapeczka. A i przede wszystkim pamiętamy o maseczkach, myciu rąk, bo koronawirus niestety panuje.
1, 2, 3.
Coś jeszcze, Olusiu, kogoś szybko pozdrawiamy?
Tak.
Co, kochani?
Nie pozdrawiam.
Dobrze, to ja pozdrowię Was wszystkich. Trzymajcie się, życzymy miłej niedzieli
Ja też was pozdrawiam.
i na Was pozdrawia także.
I ja też was pozdrawiam.
I jeszcze kolejny Zings.
I ja też was pozdrawiam.
I jeszcze kolejny Zings. Okej, dobra, spadamy, nie zanudzamy. Olusiu, papatki, pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i dzwo.
Papatki.
I zapraszamy na nasz Instagram, powodzonka, a konkurs będzie
Leczku. Stop. Stop.
trwał od niedzieli do niedzieli, czyli 7 dni.
Stop.
Miłego powodzonka, trzymajcie się, pomachaj, pa, hej!